Dzień dobry serdecznie, moi drodzy. Rubiales najprawdopodobniej za chwilkę poda się do dymisji. Gabri Veiga wybrał Arabię Saudyjską zamiast Napoli, Barcelonę, Reale i tak dalej. Same skandale, same afery, więc czas wjechać tutaj z subiektywnie ujętym komentarzem agnostycznym, czyli suka w tym temacie. O wszystkim sobie porozmawiamy. Ale mam dla was gorącą prośbę. W poniedziałek na Kickstarterze ruszamy ze zbiórką na drugą edycję Football Expert Quiz. Pierwsza edycja, za co bardzo wam dziękuję, została wyprzedana w całości. Nasz piłkarski Expert Quiz nie jest już dostępny, ale będzie druga edycja. Właśnie na Kickstarterze rusza zbiórka. Wszyscy, którzy kupicie w poniedziałek lub we wtorek tę grę przez pierwsze 48 godzin, obowiązuje cena 109 zł i dodatkowo te osoby będą mogły wziąć udział w eliminacjach do piłkarskiego eksperta quiza, do tych finałów, które były w pierwszej edycji, również odcinki na kanale, więc serdecznie polecam, ale do każdego z was, bez względu na to, czy chcecie kupować, czy nie, prośba. Wejdźcie proszę w link w opisie i kliknijcie, że chcecie dostawać powiadomienia odnośnie tej zbiórki. Dostaniecie tak naprawdę jedno powiadomienie, że ona już wystartowała. Nawet jeżeli nie planujecie kupić, nam to pomoże, bo pomoże nam to wypozycjonować odpowiednio tę zbiórkę, więc będę wam bardzo wdzięczny za wejście w link, kliknięcie, a dla każdego chętnego do zakupu przypominam, zbiórka rusza w poniedziałek. W poniedziałek wam też o tym przypomnę, gra się będzie nazywała już Football Expert Quiz, bo będzie oczywiście międzynarodowa, ale oczywiście nie martwcie się, w języku polskim również. No a my lecimy z odcinkiem.
Szyderczymi słowami otula się, przemądrzały do granic, dobrze to wiesz. To suka jest!
Subiektywnie ujęty komentarz agnostyczny.
Sponsorem kanału jest BetClic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Zacznijmy od Łysego z Brazzers, z Łysego z Hiszpańskiej Federacji Piłkarskiej, bo to jest niesamowite. Jesteś takim łysym gościem, który ma na koncie sporo afer, nie? Na to Piqué, z Piqué rozmawiasz tak, jak nie bardzo powinieneś rozmawiać z piłkarzem reprezentacji czy klubu. A to rozmawiasz sobie z Ramosem, a to są jakieś afery szpiegowskie. No po prostu dzieje się dużo i nic cię nie jest w stanie ruszyć. Halo? Po prostu nic cię nie rusza, jesteś niezniszczalny. Ta łysina twoja jest na tyle aerodynamiczna, że przez wszelkie skandale przechodzisz w ogóle bez szwanku, nie? Nic cię nie rusza. I nagle pojawia się mundial kobiecy.
Co?
W finale grają Hiszpanki i zostajesz rozpierdzielony na łopatki, nie? Czyli ogólnie podziękujmy kobiecemu mundialowi, bo poza tam emocjami, to, że ludzie oglądali czy nie oglądali, nieważne, to nam pozwoliło, bardzo możliwe, pozbyć się Rubialesa z hiszpańskiej piłki. I to jest coś Rubialesa, kit z nim, bo najprawdopodobniej poda się do dymisji po tym jak. No, co zrobił? No na przykład wyobraźcie sobie taką sytuację, że Łysy stoi na loży honorowej obok królowa, a chłop w przypływie emocji łapie się za kasztana I coś tam krzyczy, nie? Jak weźmiecie 50 losowych osób na ulicy i powiecie im, słuchajcie, idziecie na mecz, obok siedzi królowa Hiszpanii, to myślę, że zdecydowana większość tych osób, nie posiadająca stanowisk prezesów federacji piłkarskich, nie będąca królami dyplomacji i tak dalej, będzie wiedziała, jak się zachować, nie? Będzie wiedziała, jak się zachować. Ale, no właśnie jest jedno ale. Najprawdopodobniej Rubiales do tych ludzi, którzy mają jakąś tam dozę intelektu nie należy. Więc on się łapał za jajca, krzyczał co nieco i ktoś powie, no piłka nożna. To ja rozumiem, jak się idzie normalnie na trybunę, ale nie jak idziesz na lożę honorową i są tam między innymi no, królowa Hiszpanii, a ty masz takie stanowisko. Ale to jeszcze nic. Ja myślę, że to by przeszło. Kolejny odpał łysego na zasadzie, Boże, co za debil, nie? Znów pomyślmy o tym. Ale nie. Hiszpanki wygrały i chłop wchodzi na to boisko i tak. Jedną se bierze, wiecie, na ramię i se ją niesie.
Wiem, że nie powinienem, ale olewka.
Inna jak odbiera medal, to on ją łapie za twarz, całuje w usta. I możemy mówić o różnicach kulturowych, o temperamencie hiszpańskim, takim, siakim, innym, ale sama piłkarka powiedziała, że to nie było za dobre, że nie bardzo jej się to podobało, za co została w ogóle dzisiaj skrytykowana, że to ona urządziła tak Rubialesa. No, kusiła. Po co to kusić? Po co to być kobietą przed mężczyzną? Jakby nie była kobietą, to by nie kusiła, a że była, to jest jej problem, nie? No w każdym razie chłop pocałował. Dodatkowo zaczął nazywać idiotami wszystkich, którzy stwierdzili, że to jest niestosowne, a praktycznie każdy stwierdził, że to jest niestosowne, no bo wiesz, no jak ci Casillas odbierał puchar, to go nie całowałeś w usta, nie? I to nie jest to, że to jest naturalny odruch, ale kobietę to można, no nie można tak w zasadzie, nie? To każdy też, znowu wróćmy do tego, weźmy 50 osób z ulicy i powiemy, słuchaj, musisz wręczyć medale kadrze, ilu z nich stwierdzi, że o, to chyba trzeba pocałować tę dziewczynę w końcu. Gdyby między nimi była jakaś relacja. O, rozumiem. Przyjacielska, zażyła, gdyby obie strony mogły się spodziewać, że to jest normalne. Ale ta pani ewidentnie dała znać, że nie czuła się z tym w porządku. Ja już pomijam naprawdę jakieś takie dziwne sceny i obrazki, które są dziwne same w sobie. No mówię, to noszenie tych piłkarek i tak dalej, i tak dalej. Przeglądam te zdjęcia i powiem wam, no chłopa odkleiło. Ale chyba poległ, chyba przegrał, bo mówi się o tym dzisiaj, że ma się podać do dymisji i ja wymyśliłem mega patent, bo mamy jeszcze Tebasa, nie? Dobra, ta hiszpańska federacja, nieważne, to mniejsze znaczenie ma niż ten Tebas cały, więc ja sobie tak pomyślałem, że tego typa też się ruszyć nie da, nie? Dzbana, betona, jak zwał, tak zwał. Chłop jest po prostu niezniszczalny. Wplątać go jakoś w rozgrywki kobiecej La Liga. Niech on, nie wiem, kibicuje Realowi, prawda? Jak piłkarki Realu coś wygrają, niech on wręcza te puchary. Zobaczymy, co zrobi. Może klepnie w tyłek, może też pocałuje, może zrobi cokolwiek innego głupiego. No, nie wydaje mi się, żeby wachlarz możliwości, które może zastosować, był jakoś ograniczony, znając go, więc może warto.
dla dobra hiszpańskiej piłki w ten sposób. Oczywiście żartuję, pozostaje mi współczuć w ogóle. Tak szczerze, naprawdę tak po ludzku współczuć tym piłkarkom, bo wiesz, mimo wszystko walczą sportowo, na najwyższym poziomie, na jakim mogą walczyć i na końcu najgłośniej jest o tym, że ktoś tam którąś pocałował, ktoś tam którąś niósł, czy niestosownie się w stosunku do niej zachował. Abstrahując od tego, czy lubimy kobiecą piłkę, czy nie, no wyrazy współczucia, bo to jest po prostu fatalne, a jeżeli szefem twojego związku piłkarskiego jest jeszcze taki odklejeniec, który nazywa idiotami wszystkich, którzy rozumieją, że jest z tym coś nie tak, to już w ogóle jest hit. I to jest pierwsze, co chciałem dzisiaj omówić. Oczywiście dawajcie znać, jakie jest wasze zdanie, bo jestem ciekawy. Sebas, jak jesteś tutaj, czy twoi poplecznicy, to nie oglądaj. W każdym razie, drugi skandal. Gabri Veiga. Gabri Veiga, objawienie, 21-letnie, Celta Vigo, środek pomocy, uniwersalny piłkarz, dobry piłkarz, Barcelona zainteresowana, Real zainteresowany, Napoli, here we go! Fabrizio Romano już pisał here we go! 2,5 miliona chłop miał dostać w Napoli, odgrywać coraz większą rolę na pewno w zespole. Tutaj zarabia pół miliona, więc zobaczcie, jaka podwyżka. Z pół miliona euro rocznie na 2,5 miliona euro rocznie. Wszystko dogadane, wszystko jasne i nagle Gabri stwierdził, że chce renegocjować umowę, na co w Napoli powiedzieli, że Rubiales, nie? <laughs> Za kasztana się za przeproszeniem złapali i mówią, że no nie. A tutaj zapukali panowie w turbanach. Dzień dobry, my friend, hello my friend. I want to invite my friend here on the Arabia League, my friend. Top 5 leagues, Cristiano said, my friend. You come here, play, we pay you very good. I oni pay him very good, oni pay him 12,5 miliona euro. Zwizualizujmy to sobie. Pół miliona euro w Celcie. Napoli dawało mu 2,5 miliona i na pewno dużo wyższy poziom sportowy. Arabia nie daje mu poziomu sportowego, ale daje mu 12,5 miliona euro. I obserwuję od wczoraj dyskusję, w której wziął udział Toni Kroos. Plasowaną strzelił na Instagramie, pisząc embarrassing, zawstydzające, żenujące, wiecie. On ocenił młodego, że jest żenujący, bo oto Toni Kroos, który nawygrywał się wszystkiego, nazarabiał pieniędzy, pisze o 21-latku żenujące. Ja wam powiem tak, nie oglądam tej ligi, nie lubię, typowy sportwashing, życzę im jak najgorzej jako lidze, nie? Sportowo. Ale jak myślę sobie o młodym chłopaku, który ma 21 lat i nie myślę przez pryzmat odklejeńców przed social mediami, którzy po prostu chcą wyrazić frustrację i pisząc, że oni na jego miejscu to w ogóle za darmo by grali w tym czy innym klubie, bo to jest wiadomo odkleja totalna. Ja widzę chłopaka, który ma szansę przez 2-3 lata zarobić takie pieniądze, które ustawią i jego, pewnie też jego potomków na bardzo dobrym poziomie, wiecie. Ktoś powie, o, a 2,5 miliona euro rocznie to mało? Za to się nie ustawi?
Już pomijam taką podstawową matematykę, nie? 12,5 minus 2,5 równa się 10. Masz pomysł, co zrobić z 10 milionami euro? Bo on może sobie pójść na dziwki, przepraszam, no ale może, jak ma taki kaprys. Rozdupcyć te pieniądze, bo to są jego pieniądze, jak ma. Ale myślę, że może mieć też trochę więcej oleju w głowie i na przykład za 10 milionów euro jestem w stanie sobie wyobrazić totalne inwestycje. Prestiżowe osiedle postawić, jakiś hotel. No po prostu tych opcji jest mnóstwo, także jak później zakończysz tę karierę, to masz wywalone. Hajs ci wpada stąd, stamtąd, siamtąd, nawet nie wiesz skąd. Ludzie, płacisz ludziom za to, żeby ogarniali tematy, a ty jesteś ustawiony i masz wywalone. Więc on w wieku 21 lat stanął pod taką sytuacją, że o, już teraz mogę sobie odhaczyć, że nie muszę się martwić, czy później mam być ekspertem w telewizji, czy później muszę sobie z siebie robić debila tu, tam, siam, w taki czy inny sposób, czy muszę się interesować trenerką. Ja w zasadzie, jak mądrze to rozegram, to ogarnąłem temat. Dodatkowo, on przecież może wrócić jeszcze do Europy. Były przypadki zawodników grających w Chinach, wracających tu, prezentujących dobry poziom. Paulinho, zawodnik powiedzmy też Carrasco. Byli zawodnicy grający w MLS, wracający też grający, więc nie jest powiedziane, że on tu jeszcze nie wróci. Ale wróci z wielkimi pieniędzmi, jeżeli już, i ustawiony. I ja mu się kompletnie nie dziwię z ludzkiego punktu widzenia. Naprawdę z takiego ludzkiego, bo na koniec życia oczywiście, że możemy sobie rozmawiać o tych osiągnięciach, czy jesteśmy spełnieni, czy niespełnieni, ale w trakcie tego życia to, co ludziom dzwoni w głowie, często to pieniądze, pieniądze. Co zrobić? Stres, nie stres. Więc on jedzie grać z jakimiś ogórami, zarabiać totalnie wielką kasę i w zasadzie gdzie są jakieś wady, tak z jego punktu widzenia, bo w Napoli nie pogra, bo z Napoli nie pobije się w Lidze Mistrzów, bo to, bo tamto. A jeżeli by nie wypalił, a weź pod uwagę, że na przykład nie wypala w takim wielkim klubie, gdzie zarabiał 2,5 miliona euro i w zasadzie, no dobra, grzejesz ławę, to później trafiasz do jakiegoś średniaka, już 2,5 ci nie dadzą, dadzą ci może 2, może 1,5. Bo taka opcja też jest, przecież on też to musi wziąć pod uwagę. Nie można zakładać, że on tam wypali, to później go weźmie z City i zapłaci mu 8 baniek, bo też kto mu zapłaci 12,5 miliona euro? Ilu pomocników teraz zarabia takie pieniądze? A on będzie tyle zarabiał. Czy mnie to dziwi? Nie dziwi mnie kompletnie, że tam poszedł. Nie ma jakichkolwiek regulacji dotyczących tego właśnie rynku, więc jak ktoś ma pieniądze, płaci i sobie bierze. I mówię, sportowo jasne, chciałbym tych wszystkich piłkarzy oglądać w ligach, które oglądam, tamtej nie będę oglądał. Rozumiem, jak jest, wiem, jak działa świat. Nie bądźmy naiwni, moi drodzy. To są gigantyczne pieniądze. 10 milionów euro więcej niż miałby w Napoli rocznie. To jest przepaść. I to jest moja opinia w tym temacie. Zachęcam do dzielenia się komentarzami. Przypominam o tym linku w opisie. Serdeczne dzięki za kliknięcie powiadomień. I kto chętny do zakupu drugiej edycji poprawionej, usprawnionej, w poniedziałek rusza zbiórka, jeszcze wam przypomnę. Serdeczne dzięki, widzimy się w komentarzach. Pa, pa.